W tym nagraniu omówimy sobie, jak konstruować treści na Twojej stronie internetowej, tak żeby była ona wartościowa dla Twojego klienta. Żebyśmy mogli rozpocząć pisanie treści, po pierwsze musimy znać proces zakupowy naszego klienta. Popatrz, jeżeli ktoś ma jakiś problem, to zaczyna szukać rozwiązania. Musi podjąć jakąś decyzję, więc żeby ją podjąć, zazwyczaj potrzebuje jakiejś edukacji. I dopiero kiedy się wyedukuje, podejmuje decyzję o zakupie. Dam Ci przykład. Załóżmy, że mm, ceny energii wzrosły teraz kilkukrotnie i taka osoba posiadająca domek zastanawia się, czy zmienić ogrzewanie na na przykład fotowoltaikę wraz z pompą ciepła, czy może przerzucić się z węgla na klimatyzator. I teraz najpierw osoba musi wyedukować się. Jeżeli to zrobi, podejmie decyzję, to dopiero zadzwoni do Twojej firmy i będziecie dopasowywać już idealne rozwiązanie i idealny produkt, markę do jego potrzeb. Więc jeżeli wiemy, że jest kilka elementów, zanim klient podejmie decyzję o zakupie, może warto, żeby klient wyedukował się na Twojej stronie a propos danego tematu. Statystyki pokazują, że siedemdziesiąt jeden procent klientów, którzy odwiedzają Twoją stronę, jeżeli nie będą mieli odpowiedniej ilości informacji, to nie skontaktują się z Tobą i będą szukać dalej. Więc jak komunikować treści na swojej stronie? Przede wszystkim nigdy nie zaczynaj od tego, żeby mówić o sobie, o swojej firmie, czyli jesteśmy dwadzieścia lat na rynku, e, mamy świetną obsługę i tak dalej, i tak dalej. Ponieważ klienta to nie interesuje. On chce wiedzieć, co otrzyma i jak skorzysta, współpracując właśnie z swoją firmą. Najczęstszym błędem, jaki widzę na stronach internetowych, jest pisanie takich ogólników. Czyli jesteśmy dwadzieścia lat na rynku, mamy świetną obsługę, do każdego klienta podchodzimy indywidualnie, mamy dynamicznie rozwijający się zespół i tak dalej, i tak dalej. To, co teraz powiedzieliśmy, możemy przypisać do praktycznie każdej branży. Każda branża może być dwadzieścia lat na rynku, mieć świetną obsługę, innowacyjny produkt i tak dalej, i tak dalej. To, to są ogólniki, które nie dają klientowi żadnej informacji. Więc jak konstruować swoje treści? Po pierwsze, ważne, żebyś zrobił dobre badanie rynku. Dowiedział się, czego klienci naprawdę oczekują we współpracy z firmami, które zajmują się taką branżą jak ty. Jeżeli dowiesz się, czego potrzebują, to musisz się dokopać do prawdziwych korzyści, jakie niesie Twój produkt. Przykładowo, jeżeli potrzebujesz strony internetowej, to Ty tak naprawdę nie chcesz strony internetowej. Chcesz mieć więcej czasu, więcej klientów, wolność finansową, móc podróżować, pracować zdalnie, skalować swój biznes, dzięki czemu więcej zarabiać. Nigdy nie chcemy strony internetowej, tylko to, co będziemy mieli dzięki niej. Podsumowując, pamiętaj, nigdy nie mów o sobie, tylko o korzyściach, jakie płyną ze współpracy z Tobą. Oraz pamiętaj, że proces zakupowy klienta ma kilka elementów, czyli jest problem, później jest jakaś koncepcja, rozwiązanie, edukacja i wtedy klient podejmuje decyzję i wtedy powinna pojawić się również Twoja firma. Pamiętaj, żeby treści nie były ogólnikowe, tylko konkretnie mówiły, co dzięki Twojej firmie dany klient osiągnie. Jeżeli wprowadzisz takie zmiany na swoją stronę, zobaczysz, że konwersja i odzew z niej będzie diametralnie większy. Dzięki za uwagę. Cześć.